Sześć rzeczy, które wkurwiają w Dodge'u Chargerze. Pomimo że auto ma ponad pięć metrów długości, to miejsca w środku jest wciąż mało. Przez elektryczne fotele siedzimy nienaturalnie jak na taki sportowy samochód wysoko. No a szyberdach dodatkowo odpiera nam parę centymetrów przestrzeni nad głową. Przez co ja, mając metr dziewięćdziesiąt pięć, obcieram głową o sufit, chcąc przyjąć prawidłową pozycję do jazdy. Z tyłu miejsce na nogi jest wystarczająco. Niestety spadzista linia dachu skutecznie uniemożliwia mi wyprostowanie się. No i na wysokości oczu mam właśnie dach, a nie okno. Klaustrofobia gwarantowana. Pozostając przy dużym, niepraktycznym rozmiarze, bagażnik też mógłby być większy. Tylko czterysta siedemdziesiąt litrów i punkt załadunku sporo powyżej mojego kolana. Tylna kanapa nie składa się na płasko, a przez to, że to sedan, to ma te charakterystyczne wcięcie w karoserii między strefą pasażera a bagażnikiem, co skutecznie uniemożliwia załadowanie na przykład telewizora. Fotel kierowcy ma pamięć, to nawet w podstawie, ale i to nie mogło być zrobione w stu procentach dobrze. Siadając na przykład po swojej narzeczonej i klikając przycisk, fotel najpierw przesuwa się do przodu, miażdżąc nam kolana, a dopiero później opuszcza się, cofając jednocześnie. Aż dziwne, że nikt z Ameryki jeszcze ich o to nie pozwał. W końcu to okazja na darmowego haircuta. Ciągłe tankowanie. Serio. I nie chodzi mi tutaj o spalanie rzędu dwadzieścia pięć litrów po mieście czy osiemnaście podczas sprawnego poruszania się autostradą, ale o to, że siedemdziesięciolitrowy zbiornik paliwa starczy nam na niecałe trzysta kilometrów. Tanie, twarde, tandetne wnętrza zostały zastąpione czymś, co przypomina bardziej europejskie standardy. Pomimo to wnętrze dalej skrzypi, przy nierównościach potrafi skrzypić fotel. Pasowanie elementów też pozostawia wiele do życzenia. Brak szpery tudzież L S D. Niestety zarówno w Chargerze, jak i Challengerze posiadanie V osiem pod maską nie zawsze oznacza możliwość palenia gumy. Szpera dostępna jest dopiero w wersjach sześć cztery i mocniejszych w przypadku skrzyń automatycznych, a jeżeli mamy manual, no to możemy się cieszyć szperą już od wersji pięć siedem wzwyż. Dla porównania u konkurencji nawet najsłabsza, najbiedniejsza i wyśmiewana wersja Mustanga, czyli dwa trzy EcoBoost, ma już szperę. Ale wszystkie te wady znikają po naciśnięciu jednego przycisku. Dzięki za oglądanie. Jeżeli podobał Ci się ten film, koniecznie zostaw łapkę w górę. A jeżeli chcesz więcej kontentu motoryzacyjnego ode mnie, zostaw subskrypcję. No i pytanie do Ciebie. Jaka jest największa wada Twojego samochodu?